Czołem, Brygada, Karol Garncarz z tej strony. Witamy z Tarnowa. Dziś klub Global Boxing przenosi się do nowego miejsca, ale oprócz tego, oprócz samych przenosin, ważna sprawa dziś została ogłoszona, bo to właśnie na tarnowskiej ziemi we wrześniu na ring wróci Mariusz Wiking Wach, który jest dzisiaj ze mną. Cześć Mariusz, witaj.
Witam serdecznie.
Fajnie się tak rozmawia, gdy się ma wyższego rozmówca. Rzadko się to zdarza, żeby miał taką przyjemność. Mariusz, we wrześniu powrót na ring właśnie w Tarnowie, na gali tutaj w Centrum Sportów Rakietowych, gdzie dzisiaj jesteśmy. Była przed chwilą, odbyła się konferencja prasowa. Widać u ciebie dalej, że nie chcesz jeszcze się rozstawać z tym ringiem.
No nie, wiadomo, to jest może, że głupie z mojej strony, ale wiesz, mam, mam mnóstwo znajomych, przyjaciół, e, osób, które, które są wokół mnie i które mi pomagają i które powiedzą mi, że jak będzie coś widać po mnie, że jest coś nie tak, że ten sport już mi nie służy, więc sobie dam spokój. Na razie jest wszystko okej, e, bawię się tym, e, każdy trening sprawia mi przyjemność. E, wiadomo, że na koniec dnia e, trzeba się już smarować Voltarenem, ale, ale z rana się budzę jak młody Bóg.
To jest najważniejsze, wiesz, data w dowodzie czasami myli, ważne na ile się czujemy, a nie to ile mamy w rejestrze. Wróciłeś z trenerem Wilczewskim ze Stanów, spędziliście tam sześć tygodni. Walczył Damian Knyba, to jedno, ale ty też miałeś ciężkie sparingi i z ciężkimi zawodnikami, to trzeba przyznać, bo naprawdę światowa topka.
Akurat tak, tak się zdarzyło, że, że i sparowałem z, Danem, z Damianem Knybą, sparowałem z Zangiem, który oczek- oczekiwanie, nieoczekiwanie wygrał nad Joy Joyce'em. Bardzo fajny pojedynek, zastopował go bodajże w szóstej rundzie. Sparowałem również z Aleksandrem Usykiem, więc, więc trzy bardzo mocne, fajne sparingi.
Jak to była twoja pierwsze spotkanie z Usykiem?
Tak, pierwszy raz.
Jak wrażenia w takim razie, bo, bo wiesz, mówi się o nim dużo, ale zazwyczaj w samych superlatywach, że naprawdę jest to kocur, jeśli chodzi o umiejętności, o, o to czucie ringu, czucie rywala.
Nie, on tam jest szefem, wiadomo, że cały obóz był pod niego zrobiony. E, wiadomo, że on ma tam swoje, swoje, swoje reguły, co ma robić przed, przed samymi treningami, sparingami. Nikt się nie wtrąca w to, co on tam robi. E, a co na samych sparingach naprawdę, no, mi się z nim dobrze sparowało, wiadomo, e, o wiele lżejszy, o wiele szybszy, ale my, myślę, że jego otoczenie było zadowolone, zadowolone z moich sparingów i że w najbliższych, e, najbliższych dniach, tygodniach, jak będzie jego kolejny pojedynek, zostanę zaproszony na kolejny sparing.
Wychodzimy trochę do przodu, bo wrzesień jeszcze no, szmat czasu, można powiedzieć, choć wiadomo, że czas szybko ucieka i nie pyta, czy może. Ale czy do tego czasu jakiś pomysł na siebie, na siebie masz? Bo wiemy, jak to jest w tym boksie zawodowym. Przejdziemy potem do walki Łukasza Różańskiego, który też bardzo dużo czasu tak naprawdę był w gotowości, był, był w chęci do walki, a, a, a nie mógł tego pojedynku stoczyć. Jak jest u ciebie? Czy ten kalendarz jest już naładowany, czy tak troszkę na pół gwizdka, na luzie?
Co do moich treningów, wiadomo, że chwilę miałem przerwy mm, spowodowane różnymi kontuzjami, chorobami, ale już wracam. Mm, Prowadzę mnóstwo seminarium, treningów, obozów z młodzieżą, nie tylko, ale co do, co do kariery zawodowej, trzeciego czerwca, tak, mam, mam już zaklepany termin, Kąty Wrocławskie, trzeciego czerwca, więc już od tego momentu tak naprawdę ta, ta, ta moja, ta moja, te moje treningi muszą się troszkę zwiększyć, intensywność treningów również, żeby być i na czerwiec, i na wrzesień e, bardzo dobrze przygotowanym.
Zawsze słynąłeś z tytanowej szczęki i mówiło się, że w Wacha to można naprawdę prać i, i nie kładzie się. Czy ty w takim razie zostałeś kiedyś znokautowany? Czy to na ringu, czy to poza ringiem, czy to pięścią, czy nie pięścią?
E, nie no, muszę być skromny i czy w ringu, poza ringiem, na ulicy.
Szczery przede wszystkim. Czy skromny, czy nieskromny, to już mnie nie interesuje.
Nie, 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 nie byłem znokautowany nigdy.
Czyli nawet gdybyś uważasz, dostał czymś, to, to nie położycie.
Wiadomo, no, <laughs> pochodzę z Nowej Huty, więc, więc różne epizody tam, tam się
No właśnie, wchodzimy na dobrą drogę, o to mi chodzi.
wydarzały. Byłem, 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 walczyłem z, z ludźmi, którzy mieli kije baseballowe, którzy ma, mieli maczety, ale nigdy, nigdy gdzieś tak nie precyzyjnie mnie nie, nie przycelowali.
Okej, czyli rozumiem, że kije mogły pękać, ale twoje czucie, twoja głowa nie. Mariusz, w takim razie, czy znany jest już rywal na ten czerwiec? Jak to wygląda?
Nie, właśnie cały czas szukałem, wiadomo, to będzie mniejsza gala, o wiele mniejsza niż ta tutaj w Tarnowie. E, tam po prostu.
Czyli taka na podtrzymanie aktywności?
Tak, tak jak wiecie, ja, ja y, poprzednie trzy pojedynki, e, wiadomo, na wyjeździe z, z najlepszymi na, na, na świecie walczyłem. Ja mam ostatnie przegrane, e, tą teraz czerwcową, taką rozpędową i myślę, że tutaj organizatorzy mm, Global Boxing e, Tarnów e, stanie na wysokości zadania i ten rywal będzie naprawdę może nie top dziesiątka, ale, ale gdzieś bardzo interesujący dla, dla oka.
Wspomniałeś o tym wcześniej, że wychowałeś się w Nowej Hucie. Nie tęsknisz za takimi, można powiedzieć, szalonymi młodymi latami?
Teraz już wszystko się zmienia, teraz wiadomo, lata dziewięćdziesiąte nie było, nie było telefonu, nie było tyle kamer. Eee, inne życie teraz, te, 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 ta, ta młodzież, te dzieciaki e, innymi, innymi prawami się rządzą. Co innego jest ich, ich, wiesz, ich, ich atutem. E, kiedyś wyjście na salę bokserską to było, wiesz, nie, nie każdy mógł sobie na to pozwolić, tak? Ci, co przychodzili na salę treningową w latach dziewięćdziesiątych, to, to naprawdę były kocury i tam ja na swojej sali miałem z dwudziestu chłopaków, to z piętnastu było lepszych ode mnie, tak? Więc, więc, więc e, trzeba było się mieć na baczności na tych sparingach, na treningach, żeby od któregoś gdzieś tam nie, nie wychwycić jakiejś mocnej bomby.
Mariusz, na koniec trochę prywaty. Wiemy, że spotykasz się z Dominiką Tajner. Jakim teściem, że tak w cudzysłowie to powiem, jest Apoloniusz Tajner, doskonale znana postać w Polsce i czy nie, nie namawia cię jakoś na, na zmianę dyscypliny na sporty zimowe?
Nie no, sam chciałem, zaproponowałem, żeby, żeby skoczyć na tych nartach z tej skoczni w Wiśle,
Ty zaproponowałeś tak. jemu, tak?
ale mm, powiedzieli, że, że naprawdę dużo, dużo drzewa trzeba byłoby wyciąć na te moje <laughs> narty, więc, więc sobie dałem spokój.
Która skocz, który zeskok by cię mógł utrzymać?
Tak, to jest, tak. Ale prywatnie naprawdę bardzo, bardzo w porządku. E, ostatnio obchodził urodziny, e, złożyłem życzenia. Wiadomo, nie, nie spotykamy się na co dzień, ale, ale gdzieś tam między, między, międzyczasie gdzieś tam jakieś, ostatnio byłem z synem w Wiśle na, na Mistrzostwach Polski. Ugościł mnie, ugościł nas bardzo dobrze. W lożach siedzieliśmy, więc fajnie.
Super, no dobrze mieć wpływowych teściów, prawda?
Dokładnie. <laughs>
Mariusz, dziękuję ci bardzo w takim razie za to, że wpadłeś dzisiaj tutaj do Tarnowa. No i cieszę się, że, że będziemy się mieli jeszcze na pewno okazję przeciąć przed tą wrześniową galą.
Myślę, że tak. Właśnie to zaproponowałem, żeby, żeby może nie cyklicznie, ale żeby jeszcze z dwa, trzy razy zrobić taki otwarty trening, zaprosić trochę tych może sponsorów, może kibiców podopiecznych, którzy tutaj boksują, gdzieś poprowadzę jakieś zajęcia z, z nimi, później sam z trenerem zrobimy jakąś tarczę, więc, więc, więc myślę, że się będziemy widywali częściej.
Super, dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję.